O, pulpety będę jadł sobie.
No.
Nagrzałem.
Może do Rafała przedzwonię. Kocny to może też.
O, chlebek.
Słuchaj, certyfikat zostaje u mnie. A. Tak, zgadza się. No to czekam. Halo? A wiesz, kto był? Wiesz, kto był? Niemiecki. No. <coughs> Zapomniałem dać. No. Dobra. Ale jak przyjedziesz, to niemiecki z Kargulem się kłócił się, wiesz? No. A wiesz o co? Bo piesek Krzyśka skoczył na posesję Kargula. Ale jak on wylazł, to czort wie, nie wiem. Wiesz. <clears throat> I później on wyskoczył, wiesz, i na mnie szczekał. Mały gówniarzyk. I wiesz, no. O, jak szczekał. A później jak na podwórek ja otworzył bramkę, jak skoczył, to biegał po podwórku jak szatan, wiesz? A brudny jak murzyn, wiesz? Jakby gdzieś był w smole, czy gdzieś, czy w błocie, czy w błocie, czy w gównie. Wiesz, taki się ubrudził się. No mówię, Krzysiek, teraz będziesz miał robotę. On mówi, nie ja, tylko żona. Dobra, dobra. Na razie. Ale ci Wojtek się zawrócił się.
Od łapki aż po twarz. Aż po twarz. Taki brudny pies. Krzyśka. Ja mówię, to będziesz miał. Będziesz miał robotę. Krzysiek on mówi, nie ja, ale żona będzie miała. On mówię, żona powie, ty mi. Mówię, wsyp do pralki proszek i niech się pierze.
O. A pulpeciki. O, dobre pulpety. O, mięso trzeba jeść. Bez mięsa. Bardzo dobre. O. O, był niemiecki. Chciał nagrywać. Ja się nie zgodziłem. Ja z tego ogółem nic nie mam. Ja mam swój kanał. Trzeba samemu nagrywać. Pokazywać się ludziom. O, Nikola. Dzwoniła, dzwoniła, wyzwania, głupoty gada. Zawsze wymyślają, żeby się pośmiać. O, odbiło się. To za krótki, długi film nie będzie. Podjadłem. Ja się nic nie odzywałem, sobie leżałem, odpoczywałem.
Znaczy odpoczywałem, leżałem, bo taka pogoda jest, ciśnienie słabe. Już teraz chyba nie pada. Tak to właśnie jest. Sami widzicie. No taka pogoda. Senna ogółem. A sobie jeszcze. Z wodą. O, się rozpuści. O, jeszcze mogę. Oto tabletkę sobie wezmę. Podstawów. No na razie. Niedługi film.